Halo, witamy Państwa wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz.
Witamy i zapraszamy na mecz. Myślę, że obejrzą go Państwo razem z nami z przyjemnością.
Nieczysto wślizgiem, no na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Czy to wykorzysta? Higuain. Dobre, wysokie podanie do Aguero. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Zdecydował się na strzał. Znakomicie to obronił. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali. Di Maria. Angel Di Maria. Uderzenie w stronę bramki.
Skutecznie, choć trochę bez pomysłu, wybija tę piłkę.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ależ piękna bramka. No, dzisiaj kapitan zespołu pokazuje kolegom, co to znaczy duch walki.
Nie po raz pierwszy błysnął wielką klasą.
Odnotujmy, pierwszy gol został zdobyty w 12 minucie. Już blisko pola karnego. Cudownie dograł. Znakomicie obronił tę główkę. Uwaga, wysoko podana piłka do Higuaina. Ależ Gonzalo Higuain. Brawo, gol. Dwie znakomite akcje i dwie bramki, jedna po drugiej. Oddaje piłkę koledze.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Ach, fantastycznie z woleja. Piękny gol! Spójrzmy na powtórkę, bo warto. Piękny gol.
Tak, i będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata. Idealnie mu dośrodkował.
Brawo, ładnie piętą. Jest szansa. Odbił piłkę. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Uwaga, wysoko podana piłka do Higuaina. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Di Maria. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
To jest gwiazda, prawdziwa, która potrafi jeszcze to udowodnić zespole.
Przeciwnik atakuje Messiego, chce odebrać piłkę. Dobrze próbował, ale stracił. Gonzalo Higuain. Musi tylko ograć bramkarza! Poprzeczka ratuje ich przed utratą bramki. Gol! Pokonał bramkarza! Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Widać, jak perfekcyjnie opanował grę głową.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Realizator prezentuje nam statystyki. Zobaczmy, kto więcej razy strzelał na bramkę. Angel Di Maria. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Świetnie interweniował na skrzydle, przejął piłkę. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Świetnie, może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Odegrał ponownie piłkę. Co za precyzja, świetnie podcięta piłka. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Messi. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Lionel Messi. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Higuain. Koniec pierwszej połowy, rezultat 4-1. W pierwszej połowie widzieliśmy nierówną walkę. Trener wykorzystuje rezerwowego. Uwaga, wysoko podana piłka do Higuaina. Uderzenie w stronę bramki. Nie, nie mają litości dzisiaj nad przeciwnikiem. Kolejny gol powiększa ich przewagę. No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Strzelił nie do obrony.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Zabaleta. Dobrze w pole karne. Dobrze teraz obrońca oddala grę od własnej bramki. Czy uda się rywalowi odebrać piłkę Messiemu? Znalazł się na czystej pozycji. Jest okazja! No i znowu gol. Nie oszczędzają rywali. Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu. No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. W środku jest nieobstawiony kolega z zespołu. Higuain. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Błysnął refleksem, ale nie umiejętnościami. Troszkę panicznie zagrał. Di Maria. Gonzalo Higuain. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Udany atak i w dodatku będzie strzelał? Nie zawsze drużyna, która zajmuje pierwsze miejsce, zasługuje na to, ale oni z pewnością tak.
Świetnie poukładany zespół.
Ale świetnie odebrał piłkę, naprawdę zasługuje dzisiaj na pochwały. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Javier Mascherano. Higuain. Dobre, ofensywne wyjście. Dobra okazja. Piękny gol. Ależ dzisiaj ma dzień. Jego trzeci gol. Kapitalnie. Hat-trick.
Potrzeba by chyba cudu, żeby wybronić taki strzał.
Wymiana trójki graczy. Zobaczymy, co wniesie w grze zespołu. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Fernandez.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Ma do kogo podać. Banega. Palacio. Oddaje strzał. O la la, jaka bramka! Popisał się piłkarskim sprytem. Znakomicie przelobował bramkarza.
Ładne, techniczne uderzenie.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Nie ma tutaj dzisiaj nikt złudzeń i wszystko jest realizowane, jeśli chodzi o scenariusz. Oczekiwali wysokiego zwycięstwa i wysoko prowadzą.
Masz rację.
Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Świetnie interweniował na skrzydle, przejął piłkę. Ależ niesamowity atak obrońcy. Fernandez. Fernandez. Strata w środkowej strefie boiska. Wysokie podanie do Palacio. No i udało się odzyskać piłkę. Banega. Czy to wykorzysta? Nie dał się pokonać. Czyste, udane wejście i świetnie przejął piłkę na połowie rywala. Za chwilę będą mieli okazję do grania rzutu rożnego. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
Zobaczymy, co ta podwójna zmiana wniesie w grę tej drużyny. Świetnie główkował. Niebezpieczeństwo zażegnane. Banega. Lionel Messi. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika.
Przeważali dzisiaj znacznie, pewne i wysokie zwycięstwo. Wynik mówi wszystko.
To było bardzo jednostronne widowisko.
Kończymy tradycyjnym do usłyszenia. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.